Obserwował młodą kobietę w autobusie, następnie zgwałcił ją w lesie. Mężczyzna został zatrzymany w centrum Katowic. Z ustaleń śledczych wynika, że ofiara i sprawca jechali z Dąbrowy Górniczej do Sławkowa. 27-latek, który tydzień wcześniej wyszedł z więzienia, śledził kobietę i wciągnął ją do lasu. Grozi mu 15 lat pozbawienia wolności. Katastrofa budowlana w kopalni Budryk w Ornontowicach. Zawalił się jeden ze zbiorników do magazynowania węgla. Uszkodzona została także część taśmociągu. Nikt nie został poszkodowany. Koniec z odliczaniem drobnych i z pukaniem w szybkę kabiny. ZTM ostatecznie rezygnuje ze sprzedaży biletów u kierowców i motorniczych. Urzędnicy przekonują, że biletomaty są we wszystkich pojazdach. Eksperci ostrzegają, nie wszyscy są gotowi na pełną cyfryzację. Ptasi śpiew w gliwickiej arenie. Do niedzieli trwają 85. ornitologiczne Mistrzostwa Polski. Największe tego typu wydarzenie w kraju skierowane jest nie tylko do hodowców i pasjonatów. Egzotyczne okazy może zobaczyć każdy, bo wstęp jest bezpłatny.